Cześć, mam na imię Natalia. Cierpię na rzadkie schorzenie genetyczne. Jak o nim usłyszycie, może mi pozazdrościcie. Może też byście tak chcieli żyć. Ale jak usłyszycie całą historię, na pewno wam to przejdzie. Ponieważ dożycie do mojego wieku z tą przypadłością jest wyjątkiem od reguły. Oficjalna nazwa mojego schorzenia brzmi wrodzona obojętność na ból. Oznacza to, że nie czuję bólu. Nigdy nic mnie nie boli. Jeśli ktoś na przykład nadepnie mi na stopę, to nic nie poczuję. Nie zaboli mnie, jeśli wbijesz mi igłę w ramię. Nigdy nie boli mnie głowa. Nie boli mnie, gdy skaleczę się w palec podczas krojenia jedzenia. Pewnie brzmi to dla was jak jakaś supermoc, ale uwierzcie, to nic z tych rzeczy. Ból jest nam potrzebny do życia. Opowiem wam, co przydarzyło mi się w zeszłym roku. Pewnego wieczoru wyszłam spod prysznica. Kiedy suszyłam włosy, zauważyłam, że moja skóra jest cała czerwona. Okazało się, że myłam się w zbyt gorącej wodzie. Nie wiedziałam o tym, bo nie czułam bólu. Nabawiłam się poparzeń drugiego stopnia na plecach, rękach i szyi. Następnego dnia pojawiły się pęcherze. Gdybym czuła ból, wiedziałabym, że woda jest za gorąca i bym się nie poparzyła. Jak widzicie, ból tak naprawdę nas chroni. Bez niego stajemy się bezbronni. To trochę wstydliwe, ale opowiem wam coś ciekawego. Nie czuję, kiedy powinnam iść siusiu, więc chodzę do łazienki codziennie o tych samych porach. Moje ciało już się przyzwyczaiło. Muszę to robić, bo nie czuję, kiedy mój pęcherz jest na skraju wytrzymania. Zaczynam coś czuć, gdy zaczynam popuszczać. Ustawiam więc przypomnienia, dzięki którym pamiętam o łazience. Wiem, że to trochę obrzydliwe, ale chcę, byście dobrze zrozumieli, przez co przechodzę. Czy myślicie, że czuję głód, skoro nie czuję, kiedy chce mi się siusiu? Na szczęście tak. Głód kontrolowany jest w ciele przez inny mechanizm. Czuję, kiedy jestem głodna, a podczas jedzenia, że już się najadłam. Bardzo się cieszę, że odczuwam uczucie pełności. W przeciwnym wypadku jadłabym cały czas i bym przytyła. W przyszłości mogę mieć problem podczas porodu. Kobiety wiedzą, że zaraz zaczną rodzić ze względu na odczuwany ból, ale ludzie tacy jak ja, jak się pewnie domyślacie, tego nie czują. To też może wydawać się wam kuszące. Czego chcieć więcej? Możesz rodzić bez bólu, powiecie. Jednak matka musi przeć, by wydać dziecko na świat. A jeśli podczas porodu nie czujesz skurczy, to nie wiesz, kiedy przeć. Prawdopodobnie nie będę więc w stanie rodzić naturalnie. Będę musiała mieć cesarskie cięcie. To jednak przyszłość. Chcę wam opowiedzieć więcej o tym, z czym zmagam się teraz. Czy wiecie, co jest moim najczęstszym problemem? Gryzienie się w policzek podczas jedzenia. Nie robicie tego tak często jak ja, Bo z doświadczenia wiecie, że zaboli. A ja nigdy nie czułam bólu, więc nie mam tego doświadczenia. Dlatego podczas jedzenia często gryzę się w policzek lub język. Czasem mam usta pełne krwi. Wtedy przestaję jeść i idę przemyć buzię. Właśnie w ten sposób mnie zdiagnozowano. Kiedy wyrosły mi pierwsze zęby, zaczęłam gryźć język. Ciągle się w niego gryzłam, więc zawsze miałam w ustach pełno krwi. Mama powiedziała o tym lekarzowi, a on stwierdził, że to nie jest normalne. Na początku nikt nie wiedział, co mi dolega, bo to bardzo rzadka przypadłość. Potem wykonano różne badania. Lekarze rozwiązali zagadkę, gdy zorientowali się, że nie czuję bólu. Mama powtarza, że najtrudniej jej było, gdy byłam malutka. Przykładowo, kładła mnie na drzemkę, a ja później budziłam się z niej z fioletowymi oczami. Okazało się, że za mocno wciskałam w nie piąstki podczas pocierania. Dzisiaj też mam wiele problemów, ale przynajmniej nie są one zmartwieniem rodziców. W szkole podstawowej miałam mnóstwo przygód. W tym wieku jest się za małym, by o siebie dbać. Bardzo chciałam jeździć na rolkach. Błagałam mamę, ale oczywiście nie kupiła mi rolek. Pewnego dnia pożyczyłam je więc od przyjaciółki. Po powrocie do domu moje lewe ramię dziwnie nisko zwisało. Upadłam na nie podczas jazdy na rolkach. Nie poczułam bólu, więc nie wiedziałam o złamaniu. Jeździłam beztrosko na rolkach, jakby nic się nie stało. I przewróciłam się drugi raz. O ile dobrze pamiętam, złamałam rękę w 6 miejscach. U dzieci złamane kości zrastają się zazwyczaj w miesiąc, ale ja musiałam nosić gips przez 4 miesiące. W tym samym czasie stała się kolejna dziwna rzecz. Ciągle miałam na ciele siniaki. Nosiłam też bandaże na rękach, nogach, a nawet na głowie. Zauważyła to jedna z sąsiadek. Przez jakiś czas mnie obserwowała. Pomyślała, że ktoś mnie bije w domu, skoro mam tyle siniaków, więc zadzwoniła na policję. Przyszło do nas 2 pracowników socjalnych. Rodzice pokazali dokumentację lekarską i wszystko skończyło się dobrze. To trochę smutne, mimo to śmiejemy się, gdy to wspominamy. Powiedziałam wam o wszystkich wadach. A czy są jakieś zalety nieodczuwania bólu? Możliwe, ale nie sprawdzałam. Pamiętacie ten czas, kiedy na YouTubie modne było jedzenie najostrzejszej papryczki na świecie? Tamte filmy miały miliony wyświetleń. Ludzie zarobili w ten sposób mnóstwo pieniędzy. Gdybym chciała, mogłabym zjeść najostrzejszą papryczkę na świecie. Mogłabym wystąpić gościnnie na czyimś kanale, nie wspominając o moim schorzeniu. Mogłabym nawet założyć swój własny kanał, gdybym zdobyła popularność jako gość. Zarobiłabym mnóstwo pieniędzy. Nie no, żartuję. Nie dajcie się zwieść temu wideo. Nie lubię stać przed kamerą. A poza tym nie chcę zarabiać na czymś, co naprawdę utrudnia mi życie. Czytałam gdzieś, że jakiś mężczyzna z Indii żyje ze swojego schorzenia.
Występuje na ulicy, wbija sobie pręty w ciało, chodzi po ogniu i pozwala, by samochody przejeżdżały mu po stopach. To bardzo ryzykowne, nawet jeśli nie czuje bólu. Łatwo może zrobić sobie krzywdę. Ludzie tacy jak ja i tak ryzykują. Po co więc robić te niebezpieczne sztuczki? Niestety, ludzie z moim schorzeniem żyją krótko. Dużo wam już opowiedziałam, więc teraz rozumiecie dlaczego. W każdej chwili może mi się coś przydarzyć. Na przykład zawał. Zawał zwiastują pewne objawy. Jeśli czujesz ból w klatce piersiowej, wiesz, że musisz natychmiast jechać do szpitala, żeby lekarze mogli zainterweniować, zanim dostaniesz ataku serca. U mnie to niemożliwe. Nie czułabym bólu w klatce, więc o zawale dowiedziałabym się, gdyby się zaczął. Natomiast z jednej rzeczy jestem zadowolona. Nie cierpię z powodu bólów menstruacyjnych. Moja mama ma okropne skurcze menstruacyjne. Zaczynają się długo przed okresem i trwają kilka dobrych dni. Gdybym czuła ból, pewnie cierpiałabym jak moja mama. Na szczęście nie muszę się tym martwić. Kolejną zaletą jest to, że nigdy mnie nic nie swędzi. Niektórzy ludzie z tym schorzeniem również tak mają. Jestem jedną z nich. Jeszcze nigdy nie musiałam się podrapać. Nieważne ile komarów mnie pogryzie, mnie to nie swędzi. Nawet jeśli ugryzienie puchnie lub czerwienieje, nie mam potrzeby się drapać. To zabawne, bo komary mnie uwielbiają. Gdy w pokoju znajduje się 10 osób, gryzą tylko mnie. Gdybym czuła swędzenie, byłoby to uciążliwe. Chyba w ten sposób nadrabiam sobie negatywne aspekty choroby. Im więcej zalet wymieniam, tym więcej mi się ich przypomina. Na przykład nie pocę się, nawet jak jest gorąco. A co to ma wspólnego z bólem, zapytacie. Macie rację. Jednak osoby z tą przypadłością po prostu się nie pocą. Nie muszę się więc zastanawiać, czy brzydko pachnę. Nigdy w życiu nie kupiłam dezodorantu. Mój lekarz od lat zajmuje się moim schorzeniem. Kiedyś powiedział: jedyny ból, który poczujesz, to ból złamanego serca. Ale jeszcze nigdy się nie zakochałam. Wiem, że to głupie, ale marzę, by się zakochać, a potem zostać porzuconą, żebym mogła doświadczyć bólu złamanego serca, o którym mówił lekarz. Czytałam w internecie, że złamane serce sprawia niemal fizyczny ból. To moja jedyna szansa na doświadczenie bólu. Kto wie, może w końcu go doświadczę. Na koniec muszę o czymś wspomnieć. Czy istnieje lek na to schorzenie? Niestety nie. Ale znane są powody i okoliczności, w których występuje. Więc być może da się znaleźć na nie lek.
Bardzo niewielu ludzi cierpi na tę przypadłość. Dokładna liczba nie jest znana, ale szacuje się, że wynosi mniej niż 500. Dla firm farmaceutycznych mniejsza liczba przypadków to mniej pieniędzy, więc nikt nie inwestuje w pracę nad lekarstwem. Wiecie, że leki na różne schorzenia znajduje się podczas badań naukowych, a badania od gotowego leku dzielą długie lata. Może w przyszłości coś się zmieni, ale na razie leku nie ma. Dziękuję wam za wysłuchanie. Teraz znacie już całą historię. Powiedzcie, chcielibyście być na moim miejscu? Napiszcie swoją opinię w komentarzu. Subskrybujcie ten kanał, by poznać wciągające historie innych ludzi. Jeśli masz ciekawą historię, wyślij ją do nas mailem. Adres znajdziesz w opisie pod filmem. Na razie! Cześć! Mam na imię Iga. Opowiem wam historię o mojej siostrze Beacie i naszym tacie. Obserwowałam to wszystko od początku. Próbowałam interweniować, ale na próżno, bo tata nie chciał słuchać. Jak każdy dobry ojciec, nasz tata robi wszystko, by zapewnić nam to, co najlepsze. Niestety, nie ma szczęścia do biznesu. Jest kelnerem i wiem, że jest w tym naprawdę dobry. Jednak z jakiegoś powodu w żadnej restauracji nie zagrzewa miejsca dłużej niż na rok. Ostatnio pracował we włoskiej restauracji i dobrze dogadywał się z szefem. Ale rzucił pracę, kiedy zobaczył, że innego kelnera potraktowano niesprawiedliwie. Wtedy przychodzi do domu z kwiatami. Mama, gdy tylko je ujrzała, od razu wiedziała, że rzucił pracę. Następnego ranka, gdy wychodziłam do szkoły, tata już szukał pracy w internecie. Wiedzieliśmy, że znajdzie nową posadę bardzo szybko, bo zawsze tak było. Czasami pracował już w nowej restauracji, zanim zdążyłyśmy wrócić ze szkoły. Ale tym razem jego oferta nas zaskoczyła. Tata był bardzo podekscytowany, kiedy wróciłyśmy ze szkoły. Kazał nam usiąść. Dziewczyny, czas byśmy sami na siebie zarobili. Otworzymy rodzinny biznes. Nie będę już musiał pracować dla innych. Mam genialny pomysł. Ale będę potrzebował waszej pomocy, powiedział. A potem spojrzał na moją siostrę. Szczególnie twojej, Beato, powiedział z uśmiechem. Genialny pomysł taty polegał na założeniu mojej siostrze kanału na YouTubie. Okazało się, że przeczytał jakiś artykuł w internecie. Była w nim tegoroczna lista najbogatszych dziecięcych youtuberów. Był w szoku, kiedy zobaczył, że zarabiają miliony. Cały dzień spędził na YouTubie, przeszukując dziecięce kanały i oglądając filmiki. Bardzo się ucieszył, kiedy zobaczył, że to bardzo proste wideo, głównie z dziećmi grającymi w gry.
Po przedstawieniu nam pomysłu powiedział: moja córka jest o wiele ładniejsza niż tamte dzieci. W przyszłym roku też moglibyśmy wylądować na tej liście, dodał. O wszystkim opowiedział już wcześniej mamie. Bardzo się wkręciła, kiedy usłyszała, ile pieniędzy można zarobić. Beata może się tym zajmować, o ile nie przeszkodzi jej to w nauce. W niektórych filmach występują też mamy. Mogę wam pomóc, jeśli chcecie, powiedziała tacie. Wyglądało na to, że decyzja zapadła. Beata nie miała nic do powiedzenia. Czy będę umiała to robić? Zapytała, ale wiedziałam, że pomysł jej się podoba. W domu panowała świetna atmosfera. Filmy z basenami są bardzo popularne. Za rok przeprowadzimy się do domu z wielkim basenem, powiedział rozmarzony tata. Następnego dnia była sobota. Tata zabrał nas do oceanarium. Beata dobrze je znała, bo byłyśmy już tam wcześniej i z rodzicami, i na szkolnej wycieczce. Ale tata ją nagrywał, więc udawała, że jest tam po raz pierwszy. Biegała w koło, przyglądała się wszystkim rybom i udawała podekscytowaną. Tata miał bardzo dobry humor. Nagrał całą wizytę Beaty w oceanarium. Po powrocie do domu chciał od razu zmontować film. Ale nie miał pojęcia, jak to zrobić. Pożyczył mojego laptopa. Cały wieczór spędził próbując rozgryźć program do montażu. Zadawał mi pytania, ale nie mogłam mu pomóc, bo też nic o tym nie wiedziałam. A najśmieszniejsze było to, że siedział nad tym aż do rana. Kiedy w końcu skończył, dumnie pokazał nam rezultat. Szczerze mówiąc, był to zwykły film z rodzinnego wypadu. Jednocześnie wyglądał tak jak wszystkie filmy z dziećmi z milionem wyświetleń na YouTubie. Film taty był równie zwyczajny jak tamte filmy. Tata stworzył kanał na YouTubie z imieniem mojej siostry w nazwie i dodał film. Był tak podekscytowany, jakby miał go obejrzeć cały kraj. Założył się z mamą o liczbę wyświetleń, którą zdobędzie. Tata mówił, że osiągnie 5 albo 6 tysięcy, a mama myślała, że mniej niż 1000. Tata nie mógł usiedzieć w miejscu, nerwowo dreptał po domu. Wieczorem otworzyłam link z filmem. Miał tylko 14 wyświetleń. Tak, 14. Jestem pewna, że to tata w kółko go oglądał. Ja i Beata obejrzałyśmy go może ze 3-4 razy. W następnym tygodniu codziennie nagrywali nowe wideo. Tata dorzucał kolejne filmy do tych tysięcy już wyświetlanych na YouTubie. W jednym z nich mama i siostra grały razem w grę. Kiedy indziej zrobili wideo o kolorach z warzywami i owocami. W kolejnym filmie Beata otwierała nowe zabawki i o nich opowiadała. Tata nie zraził się niepowodzeniem pierwszego filmu. Kręcił filmy, wieczorami je edytował i wrzucał na YouTube'a następnego dnia rano. Jednak mimo tych wysiłków efekty były zerowe. Nikt nie oglądał jego filmów. Pewnego dnia tata przyniósł do domu kilka pudeł. Kupił profesjonalny sprzęt do filmowania. Rodzice nie mieli żadnych oszczędności, co oznaczało, że sprzedał samochód. Mama nie była tym zachwycona. Nie mieliśmy teraz dochodów, bo tata rzucił pracę, więc wydawanie dużych pieniędzy nie było zbyt rozsądne.
Przez kolejny miesiąc tata korzystał z nowej kamery i oświetlenia. Filmy wyglądały lepiej, ale ich treść się nie zmieniła. Najpopularniejszy film na kanale miał 100 wyświetleń. A najgorsze było, że Beatę już to nudziło. Zawsze miała wymówkę, gdy tata wołał na nagrywanie. Na filmach nie wyglądała na zadowoloną, a tata był w jeszcze gorszym stanie. Czuł się odpowiedzialny za porażkę. Nie miał pracy, a rachunki się piętrzyły. Kiedy Beata nie chciała występować, tracił do niej cierpliwość. Zmienił się. Krzyczał na nią, zmuszając do występowania przed kamerą. W domu nie było ani chwili spokoju, moi rodzice dużo się kłócili. Beata bała się narzekać, ale przed kamerą wyglądała jak robot. Było mi jej szkoda, kiedy ją oglądałam. Co najdziwniejsze, tacie te filmy się podobały. Według niego problemem był brak odpowiedniej promocji. Więc zainwestował resztkę pieniędzy w promowanie kanału. Liczba wyświetleń trochę urosła, ale po wygaśnięciu reklam ponownie spadła. W końcu tata zdecydował, że też wystąpi przed kamerą. Myślał, że wpadł na wspaniały pomysł. Przebrał się za jaskiniowca. Beata biegała za nim wraz z zabawkowymi dinozaurami. A tata, jako jaskiniowiec, przed nimi uciekał. Wrzucił ten absurdalny film na YouTube'a i czekał na efekty. Wyświetlenia wcale nie poszły w górę, więc pożyczył od kolegi pieniądze na promocję. Nie byłam w stanie obejrzeć filmu z dinozaurami do końca. Bolało mnie oglądanie taty w tym stanie. Wyglądał na zdesperowanego. Następnego dnia Beata wróciła ze szkoły z płaczem. Z powodu reklam film z dinozaurami wyświetlił się jej koledze, więc wszystkim go pokazał. Dzieci zaczęły naśladować tatę i nabijać się z Beaty. A ona się zdenerwowała i popchnęła jedną dziewczynkę na ziemię. Nauczycielka bardzo się na nią zdenerwowała. Zrób tak jeszcze raz, a pójdziesz do dyrektora, powiedziała. Mama też nie była zachwycona, kiedy o tym usłyszała. Wtedy też odbyła się najgorsza z kłótni moich rodziców. Mama krzyczała: koniec z tym YouTube'em! Koniec z nagrywaniem filmów w tym domu, powtarzała. Inwestycja musi się zwrócić. Czy te wszystkie pieniądze i wysiłek mają pójść na marne, pytał tata. Kiedy zdał sobie sprawę, że mama nie odpuści i że ma rację, przestał krzyczeć. Potem zaczął przepraszać. Tata nie był złym człowiekiem. Zrobił, co w jego mocy, ale po prostu mu nie wyszło. Stracił nad sobą kontrolę, kiedy nie mógł znaleźć wyjścia. Przyszedł z nami porozmawiać. Dziewczynki, bardzo mi wstyd. Odebrało mi rozum. Beato, bardzo mi przykro, że tak cię traktowałem. Zrozumiem, jeśli mi nie wybaczysz, powiedział. Miał łzy w oczach. Wyszedł z domu, nim zdążyłyśmy coś powiedzieć i nie wrócił na noc. Rano napisał do mamy SMS-a. Była bardzo smutna, kiedy nam go pokazała.
Kochanie, u mnie wszystko okej. Zdecydowałem, że nie wrócę do was, póki nie znajdę dobrej pracy. Nie martwcie się o mnie, bardzo was kocham. Przepraszam za wszystko. To był SMS. Tata nie wrócił do domu tamtego dnia ani następnego, ale pisał SMS-y. Kochanie, nadal szukam pracy. Po tym wszystkim nie mogę wrócić do domu bez pracy. Ucałuj dziewczynki i powiedz im, że je kocham. Następnego dnia usłyszałyśmy dzwonek do drzwi. To był tata. Byłyśmy bardzo szczęśliwe. Zwrócił się do mojej siostry. Dziękuję ci za to wideo. To nie twoja wina. To ja cię do tego zmuszałem. Jeśli ktokolwiek jest tutaj winny, to ja, powiedział, przytulając ją. I dodał, ale mogłaś włączyć lampę. Lepiej byłoby widać twoją śliczną buźkę. Mama i ja byłyśmy w szoku. Okazało się, że Beata nakręciła film, kiedy spałyśmy. Powiedziała w nim, że bardzo kocha tatę i że to wszystko jej wina. Poprosiła też, by wrócił. I wrzuciła film na swój kanał. Wtedy na telefon taty przyszło powiadomienie. Kanał Beata dodał właśnie nowy film. Od razu go włączył zupełnie zaskoczony. Bardzo się wzruszył, ale musiał poczekać do rana, bo było już bardzo późno. Kilka tygodni później tata znalazł pracę. Mówi, że doświadczenie z YouTube'em i umiejętność montażu pomogły mu ją zdobyć. Pracodawca zapytał, czemu tata rzucił pracę. Wtedy tata opowiedział mu o przygodzie z kanałem na YouTubie. Pracodawca od dawna chciał założyć kanał, na którym gotowałby dania z przepisów swojej mamy. Zdecydowali, że będą nagrywać go razem. Tata dostanie za to dodatkowe pieniądze. Na początku tata nie palił się do tego pomysłu, bo YouTube przypomina mu o naszych złych czasach, ale ucieszył się, że odzyska pieniądze. To tyle ode mnie. A wy co myślicie o dziecięcych youtuberach? Napiszcie o tym w komentarzach. Jeśli nie chcecie przegapić takich historii, subskrybujcie nasz kanał. Na razie!